Cześć, zapraszam Was na kolejną tygodniową prognozę. Jestem Mari, jestem astrologiem i przyjrzymy się w tym nagraniu temu, czego możemy spodziewać się astrologicznie w tym tygodniu, czyli jakie energie będą tu nami miotać mniej lub bardziej w nadchodzących dniach. Jesteśmy po pełni, która była bardzo intensywna. Mam wrażenie, że ten Mars zbliżający się do węzłów księżycowych przyniósł nam wiele kwestii związanych z oczyszczaniem przeróżnych tematów. I mm, warto też przyjrzeć się temu, co będzie się działo na przestrzeni nie tylko tego tygodnia, ale kolejnych trzech, czterech tygodni, bo wchodzimy w taki dość turbulentny moment. Mamy za sobą kilka miesięcy, które były relatywnie spokojne i wiem, <laughs> wiem, że część z Was teraz puka się w czoło i pyta, what? Nie było w ogóle spokojnie, wydarzyło się bardzo dużo, było bardzo dużo procesów, szczególnie związanych z relacjami. Nadal będziemy z tymi relacjami pracować, bo weszliśmy w taki moment, kiedy węzły księżycowe są na osi bardzo tej relacyjnej, czyli ja i wspólnota, ja i moje relacje, baran, waga. Więc ten temat relacji, on nie zniknie, on będzie nadal tutaj bardzo żywy w najbliższym miesiącu i w zasadzie przez najbliższe półtora roku będziemy z tymi relacjami sobie tutaj gdzieś tam w tle mielić to wszystko z Saturnem w rybach. To wszystko będzie też mocno związane ze stawianiem zdrowych, chroniących nas granic po to, żebyśmy dobrze czuli się w rzeczywistości, której jesteśmy częścią, żeby nikt nam nie wchodził butami w nasze życie i żeby nikt nie ignorował naszych potrzeb, przede wszystkim my sami. To jest coś, z czym my będziemy pracować. I oczywiście wydarzyło się bardzo dużo w ostatnich miesiącach, bo była retrogradacja Wenus, która była bardzo głęboka, bardzo intensywna i e, mam poczucie, że była to bardziej historia o takim budowaniu swojej osobistej mocy i siły i odradzaniu się w niej w pewnym sensie, potem zejściu do takiego głębokiego podziemia i ponownie w zależności od tego, w których obrębach waszego horoskopu, czy w których obszarach życia te procesy się działy, tam było to najbardziej ewidentne. Ale teraz wchodzimy w moment zaćmień, w, mo- w moment taki, który mnie osobiście kojarzy się z energią czyśćca i będziemy sobie w nim przez drugą połowę października. Natomiast sam ten tydzień jest jeszcze relatywnie spokojny, bo mamy takie ciekawe konfiguracje z Merkurem. Merkury po dwóch tygodniach, w, przepraszam, nie dwóch tygodniach, dwóch miesiącach w swoim władztwie w znaku Panny przejdzie teraz do Wagi i będziemy mieć w pewnym sensie zmianę klimatu. W związku z tym on jeszcze zanim przez w, Zanim w tej drugiej połowie tygodnia wejdzie do wagi, wejdzie w konfigurację z Neptunem przebywającym na ostatnich stopniach ryb i z Plutonem na ostatnich stopniach Koziorożca. Więc mnie osobiście kojarzy się to z taką energią dużej potrzeby prawdy i dociekania tej prawdy i takiego dążenia do niej, ideologicznego wręcz, które może być dla nas tutaj ewidentne. W tej chwili w naszym regionie, w naszym kraju jesteśmy w takim momencie przedwyborczym. W ogóle wybory dzieją się w dniu zaćmienia w wadze, co jest bardzo znamienne na wielu różnych poziomach. Te ostatnie wybory w Stanach Zjednoczonych i w ogóle wszystkie takie ważne wydarzenia w Stanach Zjednoczonych dzieją się gdzieś w energii tych zaćmień i u nas też dokładnie tak jest tym razem. A, a to może przynieść nam dużo ciekawych rozwojowych historii. I ja um, ogólnie nie jestem osobą, która interesuje się polityką, wręcz przeciwnie, jestem osobą, która jest apolityczna i stroni od um, obstawania przy, przy jakiejkolwiek ze stron, bo uważam, że każda polityka jest zła. I to jest moje stanowisko wobec polityki, ale z ogromną ciekawością z grupą moich kursantek przyglądam się horoskopom osób stających do wyborów w tym roku, po to, żeby zrozumieć i astrologicznie, jaki wpływ może mieć na ich horoskop osobisty ten moment, a tym samym na rezultat wyborów. I myślę, że może to być ciekawe ćwiczenie, żeby zobaczyć, w jaki sposób astrologia manifestuje się tutaj też na naszym podwórku, w naszej codzienności. I serdecznie Was zapraszam też do śledzenia informacji w tym temacie, bo będę je publikować w najbliższych dniach, więc stało się oto i ja nawet zaplątałam się w te wybory. A to oznacza, że te wybory są faktycznie dość istotne, dość znaczące i może się tutaj wydać coś, coś, zadziać coś ciekawego, bo widzę też w takim społecznym dyskursie, jak dużo jest komunikatów o tym, żeby faktycznie w tych wyborach uczestniczyć, żeby um, jakby buduje się pewnego rodzaju polaryzacja w um, czasie tych wyborów zawsze, ale te są jakieś takie wyjątkowo intensywne i społeczne, więc z ciekawością przyglądam się temu procesowi, który nam się tutaj tworzy. Ja sporo analizowałam astrologię Polski i też z chęcią podzielę się z Wami tym na kursie podstaw, nie, przepraszam, nie na kursie podstaw. No, wydaje mi się, że na kursie podstaw też analizujemy horoskop polski, ale na pewno na kursie mm, tranzytów pod kątem ważnych wydarzeń w dziejach Polski. Akurat katastrofę smoleńską analizowaliśmy, w jaki sposób można takie wydarzenia oglądać, przewidywać, co mogą symbolizować i w jaki sposób można sprawdzić, czego się można spodziewać w przyszłości na podstawie takich analiz astrologicznych. Dlatego serdecznie zapraszam Was do śledzenia informacji w tym temacie. Ja jeszcze tutaj nie ustaliłam z dziewczynami, czy zrobimy to publicznie, czy zrobimy to prywatnie i potem ogłosimy wyniki, ale z pewnością czegoś się tutaj dowiecie, jeżeli Was to ciekawi, to będzie. Będą informacje o tym. I zapraszam Was też serdecznie do zapisywania się do nowej grupy kursu Podstaw Astrologii, bo ona tutaj już rusza prężnie. W przyszłym tygodniu będziemy mieć pierwsze spotkania. Zapraszam Was też oczywiście do subskrybowania prognoz dla ascendentów. Uruchomiłam dla Was opcję przetestowania sobie prognoz. Nie musicie ich od razu subskrybować, możecie zobaczyć, jak one wyglądają i zdecydować, czy chcecie kontynuować subskrypcję, czy nie. Mam nadzieję, że to ułatwi Wam proces decyzyjny. I um, od przyszłego tygodnia już będą nowości. Właściwie to już od tego, bo już w tym tygodniu chciałabym ogłosić ofertę na prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który zbliża nam się tutaj wielkimi krokami, więc jeżeli czekacie na to, to będą one niebawem wypuszczone do sklepu. I moi drodzy, ostatni spokojny tydzień przed tymi wydarzeniami, które dzieją się w przyszłym tygodniu. Kolejny tydzień jest mega, mega intensywny, a potem już jesteśmy w czyśćcu zaćmieniowym i myślę, że będziemy dużo tutaj tematów puszczać, zostawiać i oczyszczać tych, które wymagają pozbycia się ich z naszej rzeczywistości w kolejnych tygodniach, ale o tym więcej w prognozie miesięcznej i o tym będzie też więcej w prognozach tygodniowych, więc do odsłuchania ich też Was serdecznie zapraszam. Taki bardziej informacyjny ten, mm, informacyjne to nagranie w tym tygodniu, ale to jest taki tydzień merkurialny, więc ogłoszenia, nowinki. Zapraszam Was serdecznie do słuchania i śledzenia wszystkich produkcji Astro Pogoda. Trzymajcie się, cudownego tygodnia. Pa, pa!